LuxPaw w Morzywole to nie tylko centrum ogrodzeń, to także producent loftowych mebli i artykułów do domu, na przykład stylowy hoker z siedziskiem jedyne 170 zł. Możliwość wyprodukowania przedmiotu pod wymiar i życzenie klienta. Więcej podobnego asortymentu znajdziecie klikając w baner LuxPaw na tkn24.pl. Najstarsze osiedle domów jednorodzinnych w Końskich, czyli tak zwane osiedle PCK w 2023 roku doczeka się przebudowy. Gmina wyłoniła właśnie wykonawcę tego remontu. Tuż przed końcem ubiegłego roku rozstrzygnięto przetarg na wykonanie kompleksowej przebudowy ulic Polskiego Czerwonego Krzyża, Stefana Żeromskiego i Adama Mickiewicza w Końskich. Remont dotyczyć ma wymiany warstwy jezdni, chodników, ale i przebudowy sieci kanalizacyjnej.
To jest kompleks dróg na stosunkowo starym osiedlu w Końskich, w południowej jego części. Te drogi i towarzyszące im uzbrojenie było budowane na przełomie lat 80. i 90. z wszystkimi elementami urody tamtego okresu, czyli stary system już przestawał funkcjonować, nowy jeszcze niespecjalnie zafunkcjonował. Gmina wówczas dopełniała wszelkiej staranności, żeby zbudowane wówczas elementy uzbrojenia osiedla, ale też dróg, chodników były możliwie najlepszej jakości. Ale minęło 30 lat i widać wyraźnie, że te drogi, chodniki, ale i elementy infrastruktury podziemnej są w bardzo złym stanie, dlatego opracowaliśmy wniosek do Rządowego Funduszu Dróg Samorządowych. Złożyliśmy ten wniosek i znalazł się na liście rezerwowej. Jesienią tego roku otrzymaliśmy informację, że jest szansa, aby z listy rezerwowej został przeniesiony na listę podstawową. Zleciliśmy wykonanie programu funkcjonalno-użytkowego, bo jeszcze w poprzedniej odsłonie Rządowego Funduszu można było składać wnioski na zasadzie zaprojektuj i wybuduj, czyli bez kompletnej dokumentacji budowlanej i pozwoleń na budowę. Do ogłoszenia przetargu na tej zasadzie żółtego fidiku potrzebny jest program funkcjonalno-użytkowy. On został właśnie zlecony, wykonany. Ogłosiliśmy przetarg i jesteśmy po otwarciu w dniu 22 grudnia ofert.
Wykonawca został wyłoniony pod koniec 2022 roku i jest to firma Dromet z Opoczna. Wybrana oferta była nieco wyższa niż gmina początkowo zakładała, ale i tak zdecydowano się na realizację przebudowy tego osiedla. Jeśli by nie wybrano wykonawcy, przepaść mogłoby ogromne dofinansowanie z rządowego programu wynoszące ponad 4 miliony złotych.
Te pieniądze z chwilą podpisania umowy o dofinansowanie będą już gwarantowane. A jakie będą następne programy, jak obfite, jak dostępne będą te pieniądze, to my dzisiaj nie wiemy. Wiemy, że wchodzimy w bardzo trudny okres finansowy polskiego państwa, Europy, świata. Jest kryzys. Prawdopodobnie czeka nas jako kraj recesja i trzeba by bardzo wydajnych drukarni, W Mennicach, żeby wszystkie potrzeby zaspokoić. Nie sądzę, żeby najbliższy czas był tak dla samorządów, inwestycji samorządowych łaskawy, jak ostatnie kilka lat.
Całe zadanie kosztować ma niespełna 5 milionów 400 tysięcy złotych, a więc samorząd z własnych środków dorzuci nieco ponad 1 milion. Na tym osiedlu znajdują się jeszcze dwie drogi. Według przekazywanych podczas ostatniej sesji informacji ulice Kopernika i Komuny Paryskiej gmina wykona najprawdopodobniej ze środków własnych.